Namaste w osiemdziesiątym pierwszym odcinku Happiness Veggie Podcast. Jest rano. I to takie rano z tych, co to zastanawiam się wciąż, czy mówić, że jest jeszcze noc, czy może już poranek. Witam Cię w audycji, która pojawia się w Twoim życiu w najbardziej odpowiednim momencie. I jeśli naprawdę zrobisz sobie dzisiaj trochę przestrzeni i podarujesz sobie otwarty umysł, wyniesiesz z tego podcastu więcej, niż mógłbyś się spodziewać. Zachęcam Cię wobec tego do własnych przemyśleń, czytania pomiędzy wierszami i samodzielnego wyciągania wniosków. Dziś pomówimy o lubieniu i nielubieniu siebie, o byciu w swoim życiu nieproszonym gościem, ale i o tym, że można być również gospodarzem. Będzie sporo wartości i jeszcze więcej niewygody. Trochę cię powkurzam i czasem powiem coś, czego nie chcesz usłyszeć. Zatem cóż, rozsiądź się wygodnie, weź głęboki oddech i ruszamy z tematem, jak polubić siebie. Co to w ogóle oznacza lubić siebie? <laughs> No bo okej, ktoś może mnie lubić albo mnie nie lubić. Ktoś może coś powiedzieć na mój temat. Ale ja? Ja to nie wiem. Inni wiedzą na mój temat więcej. Jaki ja jestem? <laughs> A to trzeba by zapytać mojej żony. Trzeba? No dobrze. A jakie są twoje atuty? Jakie atuty? Nie no, nie wypada o sobie mówić w superlatywach. To aroganckie, niegrzeczne i samolubne. Ja nie wiem, ja wiem przynajmniej, co we mnie nie gra, co jest źle, co jest słabe. Znam wszystkie swoje wady, mogę o nich powiedzieć. A tfu! Jesteście od jednej matki, czy jaki czort? Nie da się zliczyć, ile razy słyszę dokładnie to samo i niemal w niezmienionej konfiguracji. To jakby każdy ściągał od jednej i tej samej osoby, z tym, że ona umyślnie zrobiła błąd i każdy go powiela. A później klon na klonie, które wiedzą o sobie tyle, co im o nich naopowiadali. Nad wyraz często mówicie o tym, że chcecie się zmienić, być lepszym albo coś odzyskać. Bla, bla, bla. Zmienić? Być lepszym? Odzyskać? A gdzie jesteś teraz? No nie ma, zniknął. Odzyskać? Jakby kiedyś było tak super różowo i cukierkowo, a ja byłem taki odważny i hej do przodu. Mamy tendencję do przekoloryzowania przeszłości, bowiem <laughs> tak działa pamięć. Wybiórczo i kreatywnie. Czasem przypominamy sobie rzeczy, które w ogóle nie miały miejsca. Więc czyżby? A może łatwiej jest mówić o tym, że to okropne życie teraz cię złamało, a kiedyś to byłeś taki super. Chociaż to kiedyś to też jest takie mocno wątpliwe. Jeszcze lepiej sprawy mają się ze zmienić, bowiem jak się zmienię, to już wtedy będzie super.
A skąd ty to niby wiesz? Nasłuchałam się niegdyś o tym, jak to ja muszę się zmienić i łykałam wszystko jak pelikan i dotarłam do miejsca, w którym miałam absolutnie wszystko. Jednak aspirowałam do najbardziej nieszczęśliwej osoby na świecie. Zmieniłam się. I co? <laughs> Nie pomogło. Za grosz nie było tam prawdziwej mnie. Ale systemowo wszystko się zgadzało. No i na koniec przydałoby się przecież być jeszcze lepszym. Lepszym od kogo, od czego? Gdzie niby jest ten magiczny wyznacznik? Warto uświadomić sobie jedną niezwykle ważną rzecz. Nie musisz się zmieniać, nie musisz być lepszym i nie musisz odzyskiwać jakąś wyimaginowaną pewność siebie sprzed ery kamienia łupanego. Nie musisz, można się rozejść, do widzenia. Jakbyś się mocno nie bronił, to ten moment, czyli twoje teraz, jest jedyną chwilą, która istnieje naprawdę. Reszta to mgła. Może jakiś tam kiedyś będziesz, może jakiś tam kiedyś byłeś. Nieważne. Jak pójdziesz do kawiarni i zamówisz sobie dobrą kawę, to płacisz za nią teraz. Nikogo nie obchodzi, że kiedyś miałeś pieniądze, albo że już niebawem będziesz w ich posiadaniu. Albo szanowny pan zapłaci teraz, albo żegnam. Nie masz teraz? <laughs> To nie pijesz kawy. Nie musisz być lepszy i czym szybciej zwolnisz się z tego obowiązku, tym więcej zyskasz. Mamy tendencję do doszukiwania się w sobie wad i koniecznie trzeba je naprawiać. Nie trzeba i nie naprawia się kogoś, kto nie jest zepsuty. Jak to? A tak to nie bawię się w zmienianie ludzi po pierwsze, bo to nie działa, a po drugie, bo ewoluuje się wtedy na kolorowego klauna. <laughs> A może być klaun niekolorowy? No to na klauna po prostu, który znany jest z zabawiania ludzi, a wewnętrznej pustki. Robiąc cokolwiek kosztem siebie, nie zyskasz nic i nigdy. Nikt nie będzie ci wdzięczny za to, że harujesz do upadłego, że nie odróżniasz dnia od nocy, że poświęcasz wszystko dla wszystkich i przygotowujesz obiad składający się z ośmiuset dań. Za to usłyszysz, że robisz zbyt mało, że cię nie ma, że nie jesteś taki jak kiedyś, że coś jest zbyt słone, albo żebyś podał jeszcze talerz, albo pięć, a za to zabrał te i umył i zostajesz obdarowany stosem brudnych naczyń, gdzie wszyscy świetnie się bawią, a ty we własne urodziny stałeś się sługusem, który na pewno z gośćmi dzisiaj nie zje. Hej, a gdzie jest deser? A na dokładeczkę ktoś wpada do kuchni, patrzy na zaharowanego ciebie, który nie wie, w co ręce włożyć i słyszysz. A czemu ty dzisiaj z nami nie usiądziesz? Jakby mieć wtedy jakąś rakietę, to nie wiadomo, czy wystrzelić w kosmos ich czy siebie.
Znane? Nikt nie doceni twoich wysiłków, nie pogratuluje ci i nie będzie w ciebie wierzył, jeśli ty tego nie zrobisz. Jedną z najważniejszych rzeczy w temacie lubienia siebie jest moment, w którym dociera do ciebie to, że nic o sobie nie wiesz. I to jest dość osobliwa chwila, albo nawet cały stos takich chwil. Poddajesz wówczas w wątpliwość wszystko i stając w obliczu tej niewiadomej, zaczynasz przypominać jeden wielki znak zapytania w żywej osobie. Albo jednak trochę żywej, bo trudno stwierdzić, czy jesteś człowiekiem, czy awatarem. Nie da się siebie lubić jednocześnie nie znając siebie. I choć jest to dość logiczne, jak się to mówi, to w praktyce jest z tym nieco gorzej. No bo przecież oczywistym jest, że jeśli nie wiesz o istnieniu pana Henia z bloku naprzeciwko, to o lubieniu nie ma tutaj mowy. No a jeśli nie wiesz o własnym jestestwie, to co? No przecież to to samo. PESEL i akt urodzenia to tylko świstki papieru. Nie oznaczają wcale, a to wcale życia. Kiedyś słyszałam takie fajne zdanie, że człowiek ma tak naprawdę dwa życia. Pierwsze to moment urodzenia, a drugie zaczyna się wtedy, kiedy jest moment przebudzenia. Polubić siebie można tylko wtedy, kiedy siebie odkrywasz. Pora zwolnić się z obowiązku zmieniania siebie, naprawiania, odzyskiwania i wszystkie inne tego typu historie. Teraz jest dobry moment, żeby wydobywać swoją autentyczność. A tu dopiero dzieją się niesamowite rzeczy. Powiedzieć, że to magia, to jakby nic nie powiedzieć. Przez wiele lat pracowałam na kilka zmian, często nawet po dwadzieścia godzin na dobę. Byłam perfekcjonistką, więc wszystko chciałam robić najlepiej, doszkalając się w najrozmaitszych dziedzinach. Najpierw nie miałam pieniędzy, więc goniłam do nich i do uścisku ręki prezesa. Później miałam i mi odwaliło. Definiowałam siebie poprzez wszystko, co materialne, chcąc wciąż więcej i więcej. Dla chorego wówczas ego, dla udowadniania innym, że jestem taka fajna, zaradna i pracowita. Dla wszystkich, ale nie dla siebie. Byłam dokładnie jak ten klaun. Hej do przodu, a wewnątrz echo. Ciągle słyszałam, że coś mam w sobie ulepszyć, zmienić, odzyskać. Więc trudno się dziwić, że na te wszystkie słowa mam alergię. Działałam w opozycji do siebie, będąc swoim największym i najgorszym wrogiem. Myślałam, że na tym właśnie polega życie, żeby zdobywać wciąż więcej i więcej, żeby inni widzieli we mnie tego kogoś i żebym choć jeden pieprzony raz usłyszała od mojego taty czy mojej mamy, że są ze mnie dumni. Niszczyłam swoje życie raz za razem, choć z pozoru wyglądało jak bajeczka. Grałam spektakl zwany życiem najlepiej jak to możliwe. No bo przecież zawsze i wszystko robiłam na tysiąc procent.
Oprócz życia prawdziwym życiem. I choć co jakiś czas odzywał się mój dobry wewnętrzny głos, że nie, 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 nie tędy droga, poczekaj, zatrzymaj się, wejdź w głąb, zapytaj mnie, porozmawiajmy. To gdzieby tam? Zagłuszałam go natychmiast, zajmując się wówczas czymkolwiek, co odwróci moje myśli. Mając, jak dziś wiem, mylne wrażenie, że koniecznie trzeba wciąż czymś być zajętym, żeby nazwać się wartościowym człowiekiem. Nie można siedzieć bezczynnie, toż to przecież marnotrawstwo czasu. Kto by się tam zajmował snem, jedzeniem czy wakacjami? Bez sensu. Więcej i więcej. No i żeby mnie dodatkowo lubili, to odciążałam wszystkich we wszystkim, więc jedna osoba w postaci Natalki robiąca za pięciu albo dziesięciu nawet. Po co się ograniczać? Ja przecież jestem taka fajna. Nie. Dosłownie wszyscy mieli mnie w głębokim poważaniu. Dostawałam od świata wiele sygnałów, że tracę rozum, że jestem w tym życiu tylko ciałem, że nie mam ze sobą nic wspólnego. I tak właśnie zaczęła się lawina moich katastrof. Bo jeśli myślisz, że moje życie to takie zawsze było dobre, spokojne i pełne harmonii, to cię trochę rozczaruję. Dużo mówię o rozwoju, bo to jest cały czas we mnie żywe i w tym procesie nieustannie jestem. Doskonale pamiętam, ilu ludzi było obok mnie, kiedy wszystko szło najlepiej. Ilu ciągnęło ze mnie, wspierało, bo widziało, jakie płyną z tego korzyści. A ja byłam bardzo hojna, zawsze byłam bardzo hojna. Dobrze też pamiętam, kiedy ci ludzie się rozmyli. Okradziono mnie w życiu kilkukrotnie, z czego splądrowano mi biuro i wyrwano nawet kontakty. Z magazynu firmy, którą prowadziłam, wyniesiono cały sprzęt warty naprawdę bardzo, bardzo dużo. Grożono mi, wybito mi okna w domu, spuszczono powietrze z opon i porysowano samochód. Oszukano, wmanipulowano w sytuacje, które nie miały miejsca, wzięto na moje dane kredyt, co wydawało mi się w dwudziestym pierwszym wieku nie może mieć prawa bytu. Posługiwano się moimi danymi, a i danymi mojej ówczesnej firmy, przez co tłumaczyć się musiałam parę dobrych lat. Każdy dzień przypominał pobojowisko. Opuścili mnie wszyscy, bo kiedy statek tonie, to twój statek, martw się pan sam. Nigdy nie zapomnę, jak zadzwoniła do mnie moja mama w najgorszym momencie życia. I pomyślałam, och, to właśnie ta chwila, że ona mnie po prostu wesprze. A tymczasem ona zadzwoniła do mnie z wiadomością, że mam się natychmiast wymeldować, bowiem od dziesięciu lat, czy może nawet lepiej, nie mieszkam tam i to tyle. Heh.
Później jeszcze zaatakowała mnie osoba, po której nigdy bym się tego nie spodziewała i pobiła mnie do nieprzytomności. A na koniec odebrano mi absolutnie wszystko, na co bardzo uczciwie zapracowałam. Wszystko. Każdy koniec jednak jest początkiem czegoś nowego. Przeszłam bardzo trudną drogę, bardzo trudną. Czasem wydaje mi się, jakbym miała już ze sto lat. Prowadziłam jakiś czas temu szkolenie dla dużej organizacji, opowiadałam już chyba tę historię. I wiesz, jestem małą, drobną kobitką z czarnymi włosami. To przysparza więcej problemów, niż mogłoby się wydawać, bowiem no nie wyglądam i nigdy nie wyglądałam jak poważna pani szkoleniowiec. A tym bardziej ktoś, kto będzie uczyć twardych negocjacji, komunikacji czy sprzedaży ludzi na wysokich stanowiskach. A tu proszę bardzo. Na tego typu szkoleniach zawsze znajdzie się as, co to koniecznie musi zabłysnąć. Kosztem innych, rzecz jasna. W tym przypadku mnie. I ewidentnie chce umniejszyć mi i sprawić, abym poczuła się gorzej. Tylko że wiesz, <laughs> to co wcześniej opowiadałam, to dziś traktuję jako moje bogactwo. Większość życia się bałam, choć działałam bardzo odważnie i z rozmachem. W praktyce nauczyłam się rzeczy, których nie nauczy cię żadna szkoła. I tak wiem, może być ci dzisiaj cholernie trudno. Tak trudno, że chce się płakać albo nawet zniknąć. Wiem. Jednak co ważne, zaufaj. To jest tylko część drogi. I jakkolwiek absurdalne się to nie wydaje, ten moment jest potrzebny. Choćby po to, żeby doświadczyć przebudzenia i budować swoje życie poprzez naukę bycia uważnym, a co za tym idzie, bardziej świadomym. Nikt nie jest mi w stanie teraz umniejszyć, bo ja już przeżyłam piekło. Wiem, jak tam jest. Wszystko, czego doświadczyłam, jest ważne i jest mi potrzebne. A wszystko to pozwoliło mi wykreować własną drogę. Dziś jak patrzę na całe swoje życie z perspektywy czasu, to odnoszę takie wrażenie, jakby każdy element idealnie do siebie pasował. I nie muszę wchodzić w jakieś bzdurne dyskusje z panem, który moim kosztem chce zabawić się czy podrasować własne ego. Nie podoba się, to żegnam. Oceny proszę po zakończeniu. No i co? Później okazuje się, że wiedza, doświadczenie i sposób przekazu bronią się same. Polubić siebie to dać sobie szansę do życia w teraz i do bycia częścią całej swojej historii. Niezależnie, czy teraz twoje C V wygląda w sposób szalony, bo wciąż miałeś jakiś inny pomysł na swoje życie, często zmieniałeś pracę, czy może jednak pracujesz już od czterdziestu lat na tym samym stanowisku. Albo zjeździłeś pół świata i masz tam dziury.
To twoje bogactwo, nie umniejszaj temu. Jak pokazało mi życie, można mieć wszystko i to wszystko można również stracić. Bo ludzie odejdą, kredyty ci wypowiedzą, może cię okradną, oczywiście oby nie, ale rzeczy się dzieją. I to nie jest kwestia pecha czy urodzenia pod złą gwiazdą. Jednak to ty, twoje umiejętności, twoja zaradność, kreatywność i poczucie wartości zawsze będą. Bo wycofać się to żadna wielka sztuka. Życie będzie próbować cię złamać w najbardziej wymyślny sposób. I tu będziesz sobie bardzo potrzebny, bo kiedy noga ci się powinie, będziesz sam. Nikt za ciebie tego nie doświadczy. Dlatego właśnie warto jest wykształcać w sobie kogoś, na kim można polegać, kogoś, z kim warto przebywać w tym i wszystkich kolejnych wcieleniach. Kogoś, kto wart jest twojego zainteresowania, zadbania, opieki i łagodności. Nikt w ciebie nie uwierzy, nie sprawi, że poczujesz się lepiej. Nikt za ciebie twoich pompek nie wykona. Nikt. Jeśli czekasz, aż ktoś pomoże ci osiągnąć wielkie rzeczy, to bardzo się przeliczysz. Pokładając nadzieję w lepszej pogodzie, miejscu do życia, statusie społecznym, znajomościach, rządzie czy okolicznościach, stajesz się marionetką w cudzych rękach. Za grosz nie ma tam ciebie. Każdy chce być bogaty, żyć w obfitości i pełnym zdrowiu. Jednak niewielu z nas po tej chęci bierze się do prawdziwego działania. Chce, nie wystarczy. Krążą mity, jakoby pozytywne usposobienie gwarantowało sukces w każdej dziedzinie. <laughs> Nie ma takiej gwarancji, bo jeśli jesteś optymistycznie nastawiony do życia i liczysz na cud, czy jakieś niesamowite objawienie, które zadziać się może bez twojego udziału, no to cóż, yy, nie. Nikt cię nie odkryje, jeśli sam tego nie zrobisz. Nikt nie zapewni ci dobrego życia, jeśli sam tego nie zrobisz. I w końcu nikt nie da ci wiedzy, umiejętności czy doświadczenia, bo możesz to zrobić wyłącznie ty. I kiedy jesteś już w procesie rozwoju i uczysz się bycia bardziej uważnym, dostrzegasz w sobie piękno, które cały czas tam było i po prostu sobie na ciebie czekało. Tylko ty skupiałeś wówczas uwagę na tym, czego rzekomo ci brakuje. Niczego ci nie brakuje. Taki prawdziwy, jesteś totalnie wystarczający. No ale jak to tak, jak ja bym chciał lepiej, więcej, mocniej? No i to się dzieje, wszak jak jesteś ze sobą pogodzony, macie rozejm, a nawet jakaś taka przyjaźń nam się buduje, to podążasz do przodu mimowolnie. Nie chcesz już wtedy karmić się dziadowskimi informacjami, ludźmi, którzy ciągną cię w dół, czy scrollowaniem internetów bez sensu przez sześć godzin. Z szacunku do siebie wybierasz to, co cię buduje i kroczek po kroczku dreptasz sobie do góry.
Czy myślisz, że ja kiedyś tam w tych wszystkich moich dramatach myślałam, że przyczynią one się w tak znaczącym stopniu do tego, jak patrzę na świat i na siebie dzisiaj? <laughs> W życiu. Albo że ta charrówa, zmienianie prac, zawodów, szkół, przeprowadzki i wszystkie inne cuda pasują do całej układanki? Później stoi się w obliczu trudności i całkiem świadomie myślisz sobie, no dobrze, z półeczki na moje atuty wybieram dzisiaj ten i ten i jeszcze ten mi się przyda. One wszystkie mnie wesprą. I jak dostajesz taki przytyk od gościa na szkoleniu, myślisz sobie w duchu. Facet, facet, co ty w ogóle wiesz? Nie masz potrzeby tłumaczenia się, przekonywania go o wartości swojej pracy. Jedyne, na co się wówczas zdobywasz, to brew do góry i działasz dalej. W ogóle już nic nie musisz, a to wolność w najczystszej postaci. W takim razie jak polubić siebie? Po pierwsze, siebie zauważać i nie tylko wtedy, kiedy jest choroba albo coś boli, czy się umiera i chęć życia się nagle przypomina. Codziennie, zawsze i w każdej chwili być dla siebie ważnym. Często pytać się siebie o swoje potrzeby, zainteresować się sobą, zabierać siebie w ciekawe miejsca, obudzić się do życia. Nie ma znaczenia, ile masz lat, z czym się mierzyłeś, czy mierzysz, kto zrobił cię kiedyś w bambuko, czy masz wewnętrzne wsparcie, czy też na aktualny moment go brak. Jak pokazała mi moja historia, a i historie ludzi z całego świata, których codziennie przecież poznaję. Start jest tam, gdzie ty decydujesz, żeby on był. Więc nie musisz już koniecznie siebie ulepszać, bo jak mawia jeden z najlepszych ludzi, z którym skrzyżowały się moje drogi, Wojtek, lepsze jest wrogiem dobrego. Nie musisz też być taki jak kiedyś, a już przede wszystkim nie musisz się wielce zmieniać. Czas poznać siebie, bo dobra w tobie jest tyle, że ojoj, <laughs> nie wiem, czy świat to udźwignie. I tymże akcentem żegnam się z tobą porą czwartkową. Zamiast grać w życie, stań się tym życiem. To chyba dobra pora na spacer. Wspaniałości ci życzę, piękny człowieku. Pamiętaj, że nawet jak nie ma pół osoby na tym naszym świecie, która wierzy w twój rozwój, to jestem ja. A ja wierzę w ciebie z całych sił. Zawsze. Pamiętaj o tym. Trzymaj się. Pa, pa.